Hejka kochani, wróciłam po 2 latach przerwy i gramy dzisiaj Fashion Famous i jak widzicie, mój głos się bardzo mocno zmienił i będziemy dzisiaj sobie właśnie grać Fashion Famous. Bardzo bym prosiła, żebyście zasubskrybowali mój kanał z dzwoneczkiem i żebyście nie przegapili żadnych filmików dotyczących właśnie Robloxa i nie tylko. Dzisiaj będę sobie właśnie grać w Fashion Famous. Tak? <laughs> I zobaczmy, jaki jest temat. O, nie pokazałam. Aha, Kawaii Kid, czyli takie słodziutkie dziecko, można byłoby powiedzieć. Myślę, to mi mega przypomina takiego kawaii, więc wezmę. Polecę szybko zobaczyć na miny. Czy są jakieś cute? Ja wiem, że są... O, to jest mega. Ale ja wiem, że w tym VIP jest mega cute mina, więc pójdę po nią. I od razu zobaczymy, czy będzie coś w VIP, jakiś ciuch, czy coś w tym stylu. Słuchajcie, mnie nie było mega dawno. Dosłownie chyba 2 lata temu. Bo no po prostu zapomniałam o istnieniu YouTube'a. I no, dosłownie, no zapomniałam o jego istnieniu. <laughs> Okej, moi drodzy, idę zmienić właśnie fryzurę na jakąś inną, bo ona w ogóle nie pasuje mi. Ona mi bardziej do jakiejś anime. <clears throat> Bardziej, na przykład to? Nie. To. Dobra. Okej, wzięłam sobie jeszcze taki efekt. Jeszcze szybko zobaczę, czy jest coś bardziej... To jest też słodkie. O, to jest mega. Ale chyba moje jest lepsze. O nie! Nie, ja wolę moje tamte, ale jeszcze przejdę, bo mam jeszcze dużo czasu. O, i znowu coś <laughs> wzięłam niechcąco. I też bardzo zapraszam Was z chęcią na mojego TikToka. No, który się nazywa Angel Victoria.
Pewnie zaraz zmienię. Pewnie zaraz będzie tam masę. A, dobra. Jeżeli widzieliście ten filmik, to na moim TikToku napiszcie pod moim najnowszym filmikiem jestem z YouTube'a. Wtedy będę polubiać i dawać obserwacje. Tak. Dokładnie. O. Czy to jest? To jest? Dobra. <laughs> Przecież miałam takiego małego laga. To jest takie trochę cute. To jest bardziej z kawaii. Tak, to jest mega z kawaii. Wszystkie mangi, które oglądałam i czytałam, mają właśnie takie coś. Albo to, ale bardziej wolę to. No. <laughs> Więc ja jestem mniej więcej gotowa. Jeszcze zobaczę tutaj szybko. Bo mam jeszcze chwileczkę. Ojoj, to jest cute. Tak samo jak ta czapka, ale nie. Ja wolę mój strój tego mojej kawaii. <laughs> O, wezmę może to? Dobra, wezmę to. I skąd to dziewczyna ma? Biorę to, bo tutaj też były taka żabka. Ale nie. Dobra. Więc jestem już ostatecznie gotowa. Oj. Dobra. Idę jeszcze szybko po tą żabkę. Nie. A dobra. W sumie ta żabka też jest spoko. No moim zdaniem nie pasuje. To do tego cute. Tak, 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 tak. O. Kora Hands jakaś. Oj, cute. Mega cute. Mogę jej dać 4 gwiazdki. Bo wiecie, cute, ale <clears throat> brakowało mi tutaj takiej słodkości, takiej ogromnej. Okej. Okej, ja od niej tylko jedynie zgapiłam to. Ona w ogóle nie jest słodka. Dałam jej tylko 2 za te gwiazdki. No przepraszam, że tak srogo oceniam, ale no sorry. No po prostu no, nie chcę oceniać ludzi, którzy mi się nie podobają, tylko pod filmik na piątkę. Okej, ta dziewczyna. O, no widać, że tutaj taka lekka kraksa, więc możemy dać 3. <laughs> Lekka kraksa. Dobra, prosto Dina? Przecież ona była prosto Anja, czy coś takiego. O, okej. Ona jest taka normalna. Dam jej 2 gwiazdki, bo brakuje mi większej słodkości. No.
No, jakaś kolejna osoba. I ona... Mina jest fajna. Mina jest mega cute, więc dam jej 2, bo bardziej mi przypomina Wednesday. Dwa za minkę. <laughs> Bo może one wiedziały, jaki będzie ten i dlatego się tak mocno... O, teraz ja. Ja słodziutka. Teraz... O, czemu coś się stało? Dlaczego ja się zacięłam? A. Zarąbiście. Zacięłam się. Okej. Jeny, ona jest mega cute. Ona pewnie wygra. Dam jej 2. 2. Nie, no, 2, bo nie pasuje mi nic tutaj do tej. Jedynie cute, bo ta maska jest mega cute, więc 2 za maskę. Trzy, nie wiem, czy ja tam dałam 3 czy 2. Ej, mega cute chłopak. Jedyna, teraz widzę, od kilku lat, odkąd gram w Fashion Famous, to widzę pierwszy raz tak cute chłopaka. Dam mu 3, bo jest fajny. <laughs> Ja tak srogo oceniam, nie wiem dlaczego. Dobra, teraz kto wygra? O, fajnie, ona. I Serena Wednesday. Okej. Ja mówię, ja nie jestem za dobra w te, ale no, ostatnie wiedziałam. Zawsze jestem ostatnia. Okej, o, wreszcie mi się gwiazdki naprawiły. Okej, no ja byłam pierwsza, tam miałam chyba z 78 winsów, a dziewczyna miała 77. No, nie mogę być na drugim miejscu żadnym, bo tam było top player coś. No, zrobimy sobie jeszcze jedną rundkę i myślę, że to będzie ostatnia rundka, którą zrobimy. Sobie słuchajcie. I jak będziecie chcieli może więcej, no to zrobimy. Tylko musicie dać znać w komentarzu, czy chcecie więcej Fashion Famous, czy może jakąś inną grę, która wam wpadnie może do głowy. I dajcie znać, z kim chcecie, żebym zagrała, bo ja myślę, że z Kitty Mają będzie dobrze, bo to jest moja przyjaciółka, jest fajna. Mówię od razu, że jestem od niej o dużo starsza, o prawie 7 lat jestem od niej starsza, ale nie będę dosłownie ujawniać jej wieku i mojego. Chcę rządzić światem. Okej, ubiorę tą fryzurę. To mi bardzo przeszkadza, ale myślę, że się da to zakryć czymś. Oj.
Okej, to wygląda mega przekonująco. Okej, nie będę tutaj nic ten. Chcę rządzić światem? Okej. Nie widzę tutaj, może taką, albo tą. O. Chcę rządzić światem. Zrobię, o kurde, czemu ja nie mogę? Czekajcie. O, dobra. Zrobię taką bad. Bad girl. Bad girl. I no. I tak się zacznie. Okej, idziemy po jakieś ciuchy do VIP-a może, albo znajdziemy tutaj jakąś lepszą minkę. Okej, jest ta. Super. O. To. Albo to. Nie to. Czarny. Czarny mega pasuje do białego. I jeszcze czarna spódnica. Dobra. Zmiana planu. Będzie to z tą czarną spódnicą. Czy to coś mi pasuje? A może lepiej jak będzie to? To? To jest ładne. Dawajcie to. To jest takie... To jest fajne. Dobra. <clears throat> I weźmiemy sobie jeszcze ten. Taki magic. Dobra, idziemy. Jestem już prawie cała gotowa. Jeszcze zobaczę na jakieś dodatki. Być może to. No. Dobra. Przepraszam, że ja do was tak nie gadam, ale muszę się tak skupić. <laughs> Nie rozumiem, bo ja miałam wielką przerwę i nie ma po prostu jak nagrywać. <clears throat> Więc no, zobaczę, jak będzie wyglądała ta. O, ej, ale mogłoby być, tylko bardziej taka szarawa. No ej, moim zdaniem jest ok. Dobra, zostawię tak. I jeszcze zrobię jej takie nogi. Gdzie to był? A, tu. Może tak? O, na, na, na. Dobra, nie będę tutaj nic mówić, żeby was nie stresować, moi drodzy. Znaczy, żeby siebie nie stresować. Znaczy, nie, że nie kurde, nie, wysłowić się nie mogę. Okej. Jestem gotowa. Jeszcze zobaczę, czy tutaj jest jakaś fajna ta.
To! Mogłoby być, ale ja mam lepiej, ja mam lepszą. No nie gadajcie. Albo... Co wy na to? Ja też to chcę. Ja też to chcę. Ja też! No jak to wziąć? Po wielkich trudach męczarni się z tym wzięłam to. I tak, jestem taka czarna. <laughs> No, więc tak. Od razu mówię, że pewnie za niedługo zmienię profilowe i nazwę. Więc no, witam wszystkich na pokazie Fashion Famous. Alani Cute. Znam ją. Znam ją. Lubię ją. <laughs> Znaczy ja nawet nie znam, znaczy jeju, ja mam ostatnio takie wielkie tak się, o, ładnie. 5. Ja ostatnio tak się dosłownie tak, nie wiem jak to powiedzieć, tak nie że wysłowiłam, tylko mi się tak bardzo język pląta i nie mam w ogóle jak mówię ciągle jakieś dziwne słowa, które potem chcę zamienić na coś, na jakieś słowo, wiecie. No, wiecie, no nie wiem, no, może nie. No widzicie, jak ja się jąkam? Kurde. Ja wiem, bo to jest ze stresu, kurde. Nie dałam jej? Ojoj, dobra. Chcę rządzić światem. Nie, nie w ogóle. Albo ja to po prostu zrozumiałam, że to jakaś, nie wiem, baronowa mroku chce. <laughs> Jak chcecie Q&A, to też bym mogła zrobić. <laughs> Okej. Gent. No dobra, jest dobrze. 2. No dawajcie dalej, dalej. <sighs> No i ja. I śliczna ja. Czarna. Cała. I to. To jest mega. Jestem śliczna. <laughs> I to jest takie idealne tło, śliczne. Piękne. Dobra, o kolejna. Ona jest spoko. Ej, nie, ona jest ładna. Damy jej 4 gwiazdeczki. Gdybyście teraz wiedzieli, co ja robię z nogami. <laughs> To jest dziwne. Ale nieważne. Ja tutaj nie o nogach. O, ej, okej, jest ok. Tylko gdyby nie to, no nie wiem, no dam mu 2, 3. Dobra, już nie będę taka. No wiecie, ja nie oceniam tak do filmiku, o. Bo jeszcze mnie ludzie nie znają w ogóle. Wątpię, że mnie znają. Będą znać. Ej, nie, nie, ona się bardziej za prepi przygrała. Nie wiem, czy mówić prepi, czy pripi. Dajcie znać w komentarzu, jak wiecie.
I nie wiem, czy wspomniałam, ale dajcie łapkę w górę. Ja w ogóle zapominałam o tych łapkach w górę. I napiszcie serio w komentarzu, czy jak dotrwaliście właśnie do tego momentu, to napiszcie w komentarzach Roblox jest super. Tak, Roblox jest super. Dana Roblox i to jest ostatnia osoba, którą na razie to widzę. Ja nie daję ocen za bardzo, bo jak... Co ona ma za... A dobre. Nieważne, nie było tematu, nie ma tematu i nie będzie tego tematu, bo ja... Nieważne co, nieważne. Okej, to jest ostatnia chyba. Okej, mina mi bardzo nie pasuje, więc dam 3, 3. Dobrze. Ja się jąkam ze stresu, bo ja dwa lata prawie nie nagrywałam. Nie mogę się z tym faktem pogodzić. Okej. Czy wygram? Wygram? Nie wygram. Dlaczego? Dlaczego ja nie wygram? Powiedzcie mi, że byłam na czwartym miejscu. Proszę. Aha, znowu ostatnia. No ja nie rozumiem. Dobra. Okej, a więc na dzisiaj to już tyle. Następny odcineczek będzie z robieniem mi nowego skina. Tak. Okej, a więc bajkoś.